Zhakowana, głąbie.
Hmm. Och, no weź! Znowu? Ech. Wystarczy mi na dzisiaj i najadanie się tymi koszmarami. Papa, robo diable. E? E? To, to, no, no, ja zaraz ja zatrzymam. Żartujecie sobie ze mnie? Ech. Ech, szanić to. Jutro wgram tego głupiego antywirusa. I tak już na to za późno.
Hmm. Hmm. Aha! Ta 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 ta!
Lekcje latania?
Z N M E V? Sorka, nigdy się na to nie pisałam.
No! Myślałem, że możemy pomóc Uzi z jej traumatyzującymi koszmarami.
Czekaj, co? Czy ty próbujesz mnie tak jakby naprawić?
Naprawdę by ci się to przydało.
Spadaj! Jest dobrze! Ja nie... Jakby... Ja... Mm, po prostu się zamknij!
Po prostu myślę, że może powinniśmy zapoznać się z twoją niestabilną olejożerczą wersją. Im lepiej ją poznasz, tym bardziej ograniczysz nieświadome mordowanie. Wiesz?
Znaczy...
Wiesz, jeśli naprawdę chcemy zająć się problemem naszej małej emo dziewczynki, to powinniśmy zamiast tego wysadzić jej całą głowę.
Vi! Nie będziemy krzywdzić Uzi!
Czemu nie?
Ciii.
Um.
Au, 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 au! Może trochę współczucia! Ona też sobie nie ufa. Od sytuacji na obozie cały czas ma te koszmary.
<laughs> Wiem, jej nocne krzyki mi nie przeszkadzają. Dzięki nim śpię jak zabita.
Nie wierzę ci, że na serio tak myślisz. Tylko my możemy jej z tym pomóc. No dalej!
Naprawdę musisz mieć coś z głową, jeśli myślisz, że będę pomagać komuś takiemu jak ona.
Dobrze, jeśli nie dla Uzi, to zrób to dla mnie. Proszę?
Czy dorośli skończyli już rozmawiać? Im szybciej zaczniemy, tym szybciej będę mogła atakować z wysoka niczego nieświadome ofiary. <laughs> No wiecie, naprawić mój mózg i tak dalej.
O mój Boże, dobra, pomogę!
<laughs> Mm?
Załatwmy to szybko.
Eee...
I łup!
O mój robo Boże!
Najpierw spróbujemy metody pisklęcia. Zrzucę cię na dół, a twój instynkt niech zrobi resztę.
Czekaj, N!
Natalia!
O, jeśli się rozplaska, zaklepuję jej zwłoki.
Poradzi sobie.
Dalej spadam! Dalej spadam!
Albo nie!
<laughs>
No już, no już, no już!
Hehe, ups. Hehe. Spróbujmy w inny sposób.
W porządku! Sądzimy, że nadszedł czas na twój pierwszy test lotu. Jesteś gotowa?
Od urodzenia!
Teraz cię puszczę, okej? Po prostu tak trzymaj! Dobrze sobie radzisz!
Przyjęłam!
Yeah! Dajesz radę! Leć! Leć! Leć!
E?
Coś lądowanie jej nie podchodzi.
Ona się nie podnosi! Uz... Uzi! Hej, poszło ci świetnie! Lądowanie jest trudne, ale nie martw się o to! Trzymasz się? Uzi?
Zwrot akcji.
Ed, nie zbliżaj się do niej!
Uzi! Jestem tutaj! I nie zostawię cię! Wszystko będzie dobrze. Słyszysz mnie? E, au, a!
Musimy ją zrzucić.
Co? Nie możemy tego zrobić!
N, zamknij się i słuchaj. Jeśli chcesz mieć szansę uratować ten twój zbawienny planik, to będziesz musiał ją rozwalić. Jeśli masz rację i jest do nas choć trochę podobna, to po prostu się wyłączy i zresetuje.
Ale...
Chcesz, żebym ci z tym pomogła, czy nie? No już.
Dobrze, dopóki nic się jej nie stanie.
Ściągnę ją na dół, a ty ją zestrzelisz. Jasne? Dobrze. W takim razie zatańczmy, Dorman.
Zablokowane.
Ha?
Naruszanie prywatności. Knockout.
O mój Boże, Vi!
<laughs> O, już po tobie.
O nie.
Tylko jeden strzał, dawaj! E? Au!
Eee, co? Co się stało? E? N?
O, dzięki Bogu.
Co do diaska? E? Co, co, co? Powiedz mi, że ja nie... E?
Wi, nie!
Idź do diabła!
Stój, stój!
Ja... Ja was przepraszam.
Nie! Jest okej! Uzi, wracaj! Dlaczego to zrobiłaś?
En, robiliśmy to po twojemu i nie zadziałało. Więc teraz zrobimy to po mojemu.
Nie możesz jej zabić! Nie jej wina, że zwariowała.
O, więc ona może nami pomiatać, a my mamy się na to grzecznie zgadzać. Rozumiem. <laughs> To od początku był zły pomysł. Ale ty nie chciałeś się mnie słuchać, bo miałeś świra na punkcie naprawienia jej.
Przecież to nasza przyjaciółka!
To twoja przyjaciółka. Mam tylko ciebie, N. Nie będę ryzykować tego dla jakiegoś głupiego robotnika. Dobiję ją. Czy ci się to podoba, czy nie.
Czekaj, nie! Nie możesz! Kurczę. Kurczę, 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 kurczę! Muszę znaleźć Uzi, zanim ona to zrobi.
Au! Co jest ze mną nie tak? Nienawidzę tego! Czy, czy, czemu to nie przestaje? Dość, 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 dość! Przestań, przestań, proszę! Błagam! Ja nie chcę taka być!
Wybacz, proszę. Przepraszam.
Też cię przepraszam.
Uzi! Uzi!
Hej.
Zgaduję, że nie byłem zbytnio pomocny, co?
Nie, nie, znaczy tak, przydałeś się. Jakby wiem, jak się lata, co jest super fajne. A co do tego bałaganu w mojej głowie, to...
Czemu nie poprosisz grzecznie swoich koszmarów, aby dały ci spokój? Według logiki Ena to na pewno by zadziałało.
O, więc wracamy do bycia wredną. Wiesz, on przynajmniej próbuje mi pomóc.
Miesza się w rzeczy, których sam nie rozumie. My mieszamy się w rzeczy, których nie rozumiemy. Kiedy wbijecie sobie to do głowy? Nie możemy cię naprawić. Ledwo wiemy, jak my mamy sobie poradzić. Więc jakim cudem mielibyśmy pomóc tobie? <laughs> Myślisz, że to trudne? Spróbuj mieć tak przez całe życie. Ledwo pamiętam cokolwiek z tego, jak wcześniej to wszystko wyglądało. Miesza ci to w głowie i czujesz, jak szalejesz. Ale bycie szaloną to jedyny sposób, żeby czuć się normalnie. Bo skoro wszyscy widzą cię jako wariata, nieważne co zrobisz, to od tej chwili masz przewalone. Bo po co się w ogóle przejmować? Po co się starać? Gdy możesz jedynie niszczyć. N.
Wydawało się, że tego potrzebujesz.
Czekaj, ledwo?
Co?
Powiedziałaś ledwo, tak jakbyś pamiętała, jak wyglądało życie przed tym morderczym bajzlem.
Ta i co z tego?
To znaczy, że to jeszcze nie koniec! Mamy poszlakę!
A?
Ha?
Wasza dwójka może być kluczem do rozwiązania tego, o co chodzi z tym całym głupim robowampiryzmem. Wszystko, co musimy zrobić, to wejść wam do głów i zobaczyć, co obciąża wam procesor. Wtedy może w końcu zdobędziemy jakieś odpowiedzi.
Ja nie wydaje mi się, żeby to...
Cudny pomysł! Jest jeden problem. Nasze wspomnienia to papka. Pamiętasz?
<laughs> Dla mnie to żaden problem. <laughs>
Jeśli nawet pomyślisz o grzebaniu w mojej głowie, twoja potoczy się po podłodze.
O nie, kolejna pusta groźba. Przyznaj to, znalazłaś nanoiskierkę ciepła w sercu, która się o mnie troszczy.
O, zamknij się!
Uzi!
Kurczę, wybacz.
Ty latasz! Zrobiliśmy to! Udało się!
<laughs> Niech Bóg zacznie się bać, bo umiem latać, leszcze!